Dzień dobry, drodzy widzowie, spotykamy się dzisiaj w warunkach szczególnych, ponieważ za nami jest świecąca flaga Polski, więc możecie się domyślić już, o czym dzisiaj będziemy rozmawiać. Niedawno był 11 listopada, ale nie będziemy rozmawiać o filmach polskich, a o jednym konkretnym amerykańskim filmie, który jest bardziej polski niż wiele polskich filmów, prawda?
Zgadza się. Tak, jest to film stworzony przez Jesse'ego Eisenberga, hollywoodzkiego aktora, który stwierdził, że przyjedzie do Polski i zrobi sobie film, który niektórzy opisują jako laurkę dla Polski.
Tak, i ma bardzo adekwatny do warunków życia w Polsce tytuł, czyli Prawdziwy ból.
Zgadza się.
No to cóż, porozmawiajmy o tej ciekawej produkcji, bo szczerze mówiąc mieliśmy zupełnie inne oczekiwania niż wyszło ostatecznie w praktyce, prawda? Zgadzasz się?
Ja nie wiem w sumie, czy miałem inne oczekiwania.
Miałeś takie, okej, dobra, ja zakładałem, że to będzie coś zupełnie innego, więc o tym właśnie porozmawiamy.
Tak? Okej.
Zapraszam. Powiedz mi, jakie były twoje oczekiwania przed tym filmem?
No ja się spodziewałem filmu mimo wszystko dość kameralnego, bo umówmy się, hollywoodzkie nazwiska, Jesse Eisenberg, Kieran Culkin, to no są duże nazwiska, ale mimo wszystko dzięki temu, że widziałem wcześniej poprzedni film Jesse'ego Eisenberga, widziałem jego reżyserski debiut zeszłoroczny, no to wiedziałem, że on raczej celuje w kino, może nie niezależne, przynajmniej jak na nasze budżety, ale w kino o trochę mniejszej skali niż produkcje, w których można było jego samego oglądać. No nie jest to Batman, nie jest to Social Network, no jest to faktycznie kameralna produkcja, którą bardzo przyjemnie się oglądało. Jesse'ego Eisenberga kojarzymy z konkretnych ról i między innymi właśnie z ról takich introwertyków, takich trochę niezręcznych ludzi. Tak też ten bohater w tym filmie właśnie taką jest postacią. I tak samo jest w przypadku postaci Kierana Culkina. No ja nie widziałem Sukcesji, ale podobno jest jak żywcem wzięta właśnie z Sukcesji. Bardzo przypomina postać, którą tam wykreował, więc mamy dwóch aktorów, którzy mają już jakieś właśnie określone aktorskie emploi, po których mniej więcej wiemy, czego się spodziewać i te postaci trochę to w tym filmie oddają.
I mało tego, są zestawieni w zasadzie w takim totalnym przeciwieństwie do siebie i to jest bardzo dobrze gra, bo Kieran jest taki bardziej... Widać, że to jest człowiek z głęboką depresją, nie? I bardzo mocno odczułem ten film personalnie pod tym względem, że znam parę takich osób, które właśnie przechodziły przez taką głęboką depresję i one były takie, że w życiu byś nie powiedział, że oni są w depresji. Oni byli bardzo wygadani, nie? Dopóki nie wejdziesz w jakiś temat, który jest wrażliwy, to jest po prostu normalny typek, który śmieszkuje i zaczepia innych, nie? Na tej zasadzie.
Tak, no trochę case Robina Williamsa, trochę case Jima Carreya, gdzie te największe wesołki, ci, którzy najbardziej nas potrafią rozbawić, no mają też jakieś największe problemy, skrywają najwięcej bólu w sobie wewnątrz.
Tak. Ten tytuł Jest bardzo uderzający pod tym względem, że właśnie ten film opisuje ból na różne sposoby, można powiedzieć, nie? Bo właśnie Kieran Culkin odczuwa inaczej ból od właśnie głównego bohatera. Teraz próbuję sobie przypomnieć, jak się nazywała postać.
Czekaj, sprawdźmy to szybko.
Approximately 10 hours later.
Więc wracając, wcale nie sprawdzaliśmy przed chwilą, jak się nazywał główny bohater.
W ogóle.
Więc główny bohater David jest właśnie tym totalnym przeciwieństwem, bo on ma swoje problemy, on ma ból, który odczuwa w środku, w sumie związany z Benjim, jakby nie patrzeć.
Tak, dokładnie.
On stara się kamuflować ten ból, ale jeszcze w inny sposób niż właśnie Benji. I to jest bardzo ciekawe, bo jesteśmy w stanie się utożsamić z obiema stronami tego konfliktu czasem, bo oni faktycznie wchodzą w taki konflikt. Ten film był krótki i miał tyle ciekawych takich fragmentów, momentów, które dają naprawdę dużo do myślenia. I jeszcze mało tego, dawał bardzo dużo takiej przestrzeni do tych przemyśleń. Reżyser dał tam takie momenty, w których po prostu mamy jakieś ujęcie na jakieś piękne, nie wiem, polski park albo jakieś muzeum, nie? Albo pociąg jadący. I to trwa dość, dość długo jak na polskie filmy, jak na nowoczesne filmy, nie na polskie filmy. Mamy moment na odetchnięcie i przemyślenie tego, co się właśnie wydarzyło na ekranie. I to jest naprawdę ciekawy zabieg.
Zgadza się. Bo to jakby nie spodziewałeś się tego po tym filmie, bo w końcu nie powiedziałeś o swoich oczekiwaniach.
Tak. Ja się nie spodziewałem, że ten film będzie taki. Wiesz, bo ja słyszałem, że to będzie komediodramat, nazwijmy to, nie? Więc będę się co jakiś czas się śmiał, trochę jak w polskich komediodramatach, nie? Że tutaj jest śmiesznie, a tu jest jakaś tragedia, ale i tak się pośmiejemy. W tym filmie nie śmiałem się zbyt wiele, szczerze mówiąc. To było takie bardziej.
Ale jednocześnie był to dosyć lekki film, jak na film, którego jednym z tematów jest no jednak Holokaust, jednak jakaś pokoleniowa trauma.
Był lekki film, tak. Tak. To po prostu jest inny zupełnie przedstawiciel gatunku niż zwykle. I na pewno spodziewałem się, że ten film będzie miał więcej takiego patosu, że będzie więcej takich. No wiecie, jak już się naczytałem w internecie, że ten film to jest laurka dla Polski, ile można oglądać vlog z Polski Jesse'ego Eisenberga, nie? No i to się spodziewałem, wchodząc tam, że w większości to będzie właśnie takie, o jak tu jest pięknie, o jak tu jest wspaniale, o jaki kraj jest, tu jest wszystko super. Po czym okazało się, że faktycznie w tle dzieją się te rzeczy związane z wycieczką po Polsce, ale głównym tematem wcale nie jest nasz kraj, tylko głównym tematem jest faktycznie ten ból, który przeżywają bohaterowie. Też jak słyszałem, że Jesse Eisenberg mówi o tym filmie, że to są wspomnienia niejako z jego wyjazdu po Polsce, no to tak vlogowo faktycznie się zapowiada bardziej niż film o przeżyciach rodzinnych bardziej, nie? Bo to myślę, że jest głównym tematem, te rodzinne relacje i problemy, które z tego wychodzą.
Tak, no właśnie bardzo dobrze odpowiedziałeś. Są tutaj elementy, Benji, które mocno ten patos rozbrajają, <clears throat> a jeśli chodzi o aspekt tej polskości i tego, czy ten film jest laurką dla Polski, czy nie, moim zdaniem mimo wszystko jest. Tylko że Jesse Eisenberg, ja w jednym z wywiadów z nim na temat tego filmu słyszałem, że On planował pokazać Polskę z perspektywy turysty, co moim zdaniem się udało, bo to nie jest film z perspektywy Polaka, rodaka, tylko z perspektywy osoby, która ma jakiś związek z tą Polską, ma z nią związane jakieś wspomnienia, ale no mimo wszystko nie mieszka tutaj na co dzień i no pewnie nie do końca mogłaby się nazwać Polakiem.
Mhm. Tak. Tak, mało tego, myślę, że bardzo mocno tutaj było ukazane to i to w pewnym momencie taki też znowu drobny spoiler. Benji jest wkurzony na przewodnika, który oprowadza ich po Polsce. I teraz tak, żebyście zrozumieli, dlaczego jest wkurzony, to w dużym skrócie oni cały czas chodzą po miejscach związanych z Holokaustem, z Żydami i tak dalej. Tam jest bardzo mało o Polakach swoją drogą, jest bardzo dużo właśnie o Żydach, ale też taki jest motyw tej wycieczki, nie?
Tak, tak.
I oni się na to zapisali, żeby właśnie posłuchać o swoich rodzinach i bliskich.
Też trochę chodzi o to, żeby to była taka typowa właśnie tego typu wycieczka, że przyjeżdżają amerykańscy Żydzi i mają zobaczyć po prostu jakieś punkty takie związane z Holokaustem, związane z przeszłością ich narodu, z przeszłością ich przodków.
Dokładnie. Dokładnie. I mało tego, ci ludzie tak naprawdę przyjeżdżając nie poznają tak naprawdę naszego kraju. Tylko oni poznają tych Żydów, którzy żyli wcześniej w Polsce, ale nie poznają Polaków, którzy żyją obecnie aż do prawie końcówki filmu, nie?
Tak, nie licząc tak naprawdę jakiejś obsługi hotelowej.
Dokładnie, dokładnie. Oni są trochę jak w takim mrocznym, strasznym lunaparku, w którym po prostu mają atrakcję za atrakcją i mało tego właśnie poza Benjim, no to reszta to odczuwa trochę tak, jakby byli w lunaparku, nie? Bo oni są tacy, że jadą właśnie w pierwszej klasie i wcinają żarcie i on się o to strasznie wkurzał. Więc to było bardzo trafne spostrzeżenie i myślę, że Eisenberg faktycznie takie coś czuł po prostu przyjeżdżając tutaj, że jest turystą, ale tak naprawdę nie poznał tego kraju. To jest coś, z czym się zgadzam w ogóle jako turysta.
Tak, coś w tym jest.
<laughs> Że jak jedziesz do jakiegoś kraju, to nie poznasz go przez słuchanie miliona faktów i danych historycznych, tylko faktycznie musisz porozmawiać z tubylcami i spróbować to, co jedzą i pójść tam, gdzie pracują i tak dalej. Takie rzeczy.
Tak, dokładnie. Chociaż wciąż będę się upierał, że tej polskości tutaj trochę jest. Mamy tutaj cały czas soundtrack Chopina.
Cały czas leci Chopin, tak. To mi się bardzo podobało, to było piękne.
Cały czas leci Chopin i kurczę, to pasuje do tego filmu. Te fortepianowe nutki naprawdę tutaj robią niesamowitą robotę i bardzo dobrze się komponują z całością. I no tak jak właśnie mówiłem, bardzo dobrze, że tutaj nie ograniczamy się wyłącznie do Warszawy, do takich miejsc, takich spotów najbardziej turystycznych. Mamy tutaj Lublin, mamy tutaj też inne miejsca, wyjeżdżamy w pewnym momencie na wieś, no jest Majdanek, co też w sumie jest dosyć ciekawym wyborem, że akurat Majdanek, a nie Auschwitz, które wydawałoby się, no, że to jest no-brainer po prostu, ale też wydaje mi się mimo wszystko, że to jest aspekt trochę tej kameralności, plus no jest to z pewnością związane z faktyczną historią rodzinną Eisenberga, bo ta wieś, do której jadą w filmie, to jest też wieś, z której pochodzą jego przodkowie, jego babcia bodajże.
A nie Auschwitz. Dokładnie. Tak. Mało tego, w ogóle ta podróż jest bardzo personalna. Tak się czujesz, jakbyś faktycznie był z Eisenbergiem w pokoju, nie? Te ujęcia na stopy, z których się śmiałeś, jak rozmawialiśmy przed tym.
Tak, to było niesamowite.
Po prostu patrzymy na stopy Jesse'ego Eisenberga przez kilka ujęć w filmie, nie?
Tak, bo kuzyn mu w pewnym momencie powiedział, że ma ładne stopy i on potem siedzi i się wpatruje w te stopy i ma takie, kurde, ma ładne stopy?
Albo... No dokładnie, nie? To są tego typu rozkminy, ale to jest coś, co by cię spotkało faktycznie na takiej wycieczce, że randomowa rozmowa po prostu z kuzynem, nie?
Tak.
To nie jest coś, co byś spotkał w dzisiejszych normalnych, typowych filmach w kinie i to jest dla mnie niesamowite. I szczerze mówiąc, ja nie spodziewałem się, że mi się coś takiego będzie podobać, bo ja jestem przyzwyczajony jednak do prostszego kina, powiedzmy.
Mhm.
Nie lubię bardzo właśnie takiego patosu artystyczności, jak często wejdziesz do jakiegoś muzeum sztuki nowoczesnej, ktoś postawi kropkę na ścianie i mówi, to jest sztuka! I wy po prostu tego nie rozumiecie.
Mhm.
Jest 20 różnych interpretacji tego.
Ten film w ogóle nawet nie stoi blisko czegoś takiego.
Właśnie, on jest idealnie pośrodku zwykłym filmem, a jednak taką sztuką, nie?
Tak, to jest bardzo kameralna historia.
Tak.
Właśnie wydaje mi się, że ta skala tutaj robi naprawdę dużo roboty. To nie jest kolejna lista Schindlera, tylko tak naprawdę historia o dwóch chłopakach, którzy mieli kiedyś braterską wręcz relację, którą na przestrzeni czasu utracili i którą próbują odnowić w ramach tej podróży trochę do śladami swojej przeszłości.
Tak, i mi się też wydaje, że w ogóle cały ten film to jest trochę spis myśli Jesse'ego Eisenberga z podróży po Polsce przerobiony na fabularną historię.
Bardzo możliwe.
Oczywiście film ma też wady i o wadach też trzeba by porozmawiać. W dużym skrócie, niektóre rzeczy nie podobały mi się pod względem montażowym. To jest akurat mały, powiedzmy, problem, ale mimo wszystko wpływa na moją ocenę.
Mhm.
Jestem motorheadem, więc muszę zwrócić uwagę na to, że na samym początku filmu jadą starym Mercedesem, który zamienia się w ciągu sekundy w nowego Mercedesa, po czym znowu jest stary Mercedes i to tak nie ma spójności.
No tak, plus też przejazd taksówką z okolic Lublina do Warszawy.
Tak, a wcześniej jechali pociągiem.
Jakby jest to możliwe, a trochę karkołomne i na pewno bardzo finansowo obciążające portfel, nawet jeśli ma się amerykańską wypłatę.
Finansowo, tak. Już nawet samolotem. Ja nie rozumiem, czemu nawet samolotem po prostu nie polecieli. Jak to już są tacy typowi Amerykanie, to oni zawsze chcieliby na pewno samolotem lecieć, niż jechać taksówką przez prawie, nie no, pół Polski w zasadzie.
Znaczy tutaj są takie rzeczy, które Polak na pewno dostrzeże w stylu, że w pewnym momencie biegną za jakimś pociągiem i to jest Polregio, a potem jak wsiadają do środka, okazuje się, że to jest Intercity.
I to mało tego, to jest dokładnie ten sam pociąg, w którym siedzieli 5 minut wcześniej. Mimo że to jest inny pociąg według fabuły.
Tak, ale...
I to tak zupełnie inny pociąg, nie?
Tak.
Bo z zewnątrz widać, że to jest stare Polregio, a nie nowy, no oczywiście polakierowany na nowo, ale stare Polregio, a nie nowe Pendolino, nie?
Mhm.
I
Tak, i Polak dostrzeże takie rzeczy. Ja nie wiem, czy bym upatrywał w tym jakiejś wielkiej wady. Może to troszkę wytrącać.
nie... Mi to trochę psuło imersję po prostu, tak?
Mhm.
Ale czy to był jakiś taki wielki problem, to wciąż jest dla mnie bardzo dobry film po prostu, mimo wszystko.
Tak. Ja mam takie podejście, że na pewno tutaj dało się pewne rzeczy zrobić lepiej. Może niektórzy będą niezadowoleni z zakończenia tego filmu, bo jest ono trochę otwarte, a może niektórzy chcieliby coś bardziej konkretnego, ale szczerze mówiąc, jakby ja oglądając to byłem na tyle wciągnięty w ten seans i na tyle mnie ta historia kupiła, że Nawet nie czułem potrzeby jakoś bardzo rozkładania tego filmu na części pierwsze i doszukiwania się w nim jakichś wad.
Jest...
Nie jest to arcydzieło, ale jest to zdecydowanie solidna produkcja, którą myślę, że warto zobaczyć, bo jest po prostu przyjemna do oglądania.
Ja bym od siebie dodał, że akurat mi właśnie zakończenie tak pół na pół podeszło pod paroma względami, nie spoilerując za dużo, ale po prostu ono jest spięciem klamry. Miałem czasami wrażenie, że aż na siłę jest to spięcie klamry, że mogli jednak tam troszeczkę rzeczy dołożyć. Nie tylko to, że są w tym samym miejscu i nie wiadomo, jak to się skończy, bo jest otwarte zakończenie.
To ja się nie zgodzę. Moim zdaniem jest to prawdziwe, jest w tym coś życiowego. Też przy okazji takiej kulminacyjnej sceny pod domem o babci, do którego podróżowali, no to tam też uważam, że to, co się tam wydarzyło, jest bardzo życiowe, mimo że pewnie niektórzy widzowie mogą się poczuć rozczarowani, że tak to wyglądało, a nie inaczej.
Pod domem. Mhm. No tak, ja bym to zrobił po prostu trochę inaczej, ale rozumiem twój punkt widzenia, ale po prostu faktycznie ja odczułem też takie, że nie do końca mogłem się wczuć tutaj w bohatera w paru tych miejscach.
Mhm.
Jeszcze jedna rzecz, którą muszę dodać, to był prawdopodobnie pod względem wizualnym jeden z najlepszych filmów zagranicznych nakręconych w Polsce od kilku lat co najmniej, moim zdaniem, takich, które ja widziałem. Oczywiście są tam takie uproszczenia typu, że stare samochody, stare restauracje, poza Warszawą jest mało nowoczesności i wiele osób to wytyka, ale poza tym jakby wizualnie to naprawdę jest laurka dla Polski. Ja nie byłem nigdy w Lublinie i po tym filmie będę jechał do Lublina. <laughs> Po prostu.
Ja byłem w Lublinie, bardzo, bardzo ładnie pokazane są te miasta.
Mam...
Bardzo mi się spodobało przy okazji Warszawy, że był taki dualizm tej stolicy pokazany, że z jednej strony mamy te nowoczesne budynki, z drugiej strony mamy jakieś jeszcze powojenne ruiny, też z trzeciej strony mamy jeszcze jakąś zabudowę post-PRL-owską, jakieś bloki z wielkiej płyty.
Tak.
To jest zaskakująco trafny obraz Warszawy jak na zewnętrznego obserwatora, tak myślę.
Tak, mało tego, pamiętam, jak w trakcie seansu powiedziałem do swojej żony, że ej, jak oni idą przez tą Warszawę wśród tych bloków, to dosłownie czuję, jakby szli po moim osiedlu. To było tak dobrze pokazane, tak kameralnie właśnie, tak jakbyś szedł z wycieczką. I jeszcze jedna uwaga, tak na sam koniec, to jest już spoiler faktycznie, co prawda z początku filmu, ale jednak spoiler. Na samym początku dowiadujemy się, że Benji ma zamiar przewieźć przez polską granicę substancję zieloną, bardzo aktywną, nielegalną w Polsce.
Uran?
Tak, z Czeczenii.
<laughs>
David boi się, że wiozą to razem ze sobą w samolocie i przeszli jakoś przez granicę i nikt się nie skapnął. Tymczasem okazuje się, że Benji poprosił jakiegoś znajomego, żeby zostawił paczkę zielonej substancji koszonej z ziemi. U pana recepcjonisty jest zostawiona paczka z zieloną, zielona paczka po prostu, tak? Z różnymi ciekawymi rzeczami.
Że to był majeranek.
I on sobie to po prostu zabiera i jest taki, fajne.
Jakby to było w Polsce faktycznie, w hotelu. Jestem ciekaw, jakby recepcjonista na co zareagował, bo tutaj jest taki, a paczka do pana, proszę bardzo. To było bardzo dziwne moim zdaniem.
Ja myślę, że tutaj jednak pewne uproszczenie zostało uwzględnione i trochę wymaganie od widza zawieszenia niewiary.
Bardzo duże uproszczenie.
Myślę, że ta scena bardziej miała na celu ukazanie tego, jak bardzo spięty jest David i jak bardzo beztroski jest Benji.
Możliwe, że tak, tylko w bardzo dziwny sposób to zrobili. No dobrze, no to jest tyle, co chcieliśmy powiedzieć na temat tego naprawdę ciekawego filmu. Naprawdę nie spodziewałem się, że tak mi się spodoba ten film, bo myślałem, że jednak to będzie dla mnie takie średnie, bo tak jak mówię, nie przepadam za kinem artystycznym. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony i cieszę się, że to nie jest tylko laurka dla Polski i vlog z Polski ufundowany przez PiS na zasadzie jedźcie, nagrajcie ujęcia w Polsce i będzie film gotowy i hajsik wleci.
Bardzo miło, że coś takiego powstało w ogóle, bo wydaje mi się, że mało jest takich filmów, no i możemy być zadowoleni.
Na pewno lepsze coś takiego niż kolejny film reklamowy typu Kujawsko-Pomorskie.
Kujawsko-Pomorskie.
Jest to trochę świeższe spojrzenie i chętniej coś takiego oglądam niż kolejny film o tym, jaki w Polsce jest alkoholizm, jaka jest bieda i w ogóle.
O tak.
Bo to też wydaje mi się, że jest z upływem lat coraz mniej aktualna wizja Polski, ta o smażowszczyzna.
Dziękujemy za uwagę. Dajcie znać w komentarzu, czy wy oglądaliście ten film i co wy na jego temat sądzicie. I to tyle z naszej strony. Dzięki za uwagę, się nie żegnamy. Do zobaczenia niebawem.
Odmykamy dyskusję, do usłyszenia.
Dlaczego ty to powiedziałeś? Teraz będą pisać jakieś niestworzone rzeczy.
O to chodzi.
Jakąś niemiecką propagandę pod polskim filmem!